Witam, z tej strony Bondzio, a dzisiaj wam pokażę, bo zakupiłem sobie akurat y, nową konsolę do gier Family Computer. Zaraz wam pokażę, jak działa i w ogóle. Więc tak się prezentuje ta oto konsola. O, tak właśnie wygląda. <clears throat> Tu są pady, o. Tu się wkłada kartridża, czyli kasetę. No. Dobra, a kartridż jest tu. Ma sto trzydzieści dwie gry. Zaraz wam wszystko zaprezentuję i w ogóle. Więc co, łączymy sobie, już wszystko podłączyłem. O, tutaj są te kabelki, tak jak i tam idą również. No to co, włączam. Dobra, świeci się, świeci, ok.
O, trochę, tylko dokąd do tego dasz?
Dobra, jestem z powrotem, miałem problemy. Dobra, biorę pilot i lecimy tam. Ok, to biorę tak. I, i jak standardowo. W lewo. Ok, jeszcze trochę. Dobra, A V. O, i trzeba język wybrać. Oczywiście wybierzemy sobie angielski. Zaraz wam pokażę, jak to się robi. Chwila. O. I start. Ok. Dobra, i co? Jest tu pięćset G, tam są sto trzydzieści dwa. Pokażę wam coś, taką fajną grę, której nie miałem nigdy, ale zaraz wam pokażę. Gdzie ona jest? O, to jest pytanie. Tutaj nie. Gdzieś tu będzie. Jeszcze trochę. Mm, tutaj nie. Mm, to nie.
O jest, dobra, pla, pla, rośliny kontra zombie. I to jest coś nowego i wam pokażę jeszcze. No, start. Tak to właśnie wygląda. Start. No i tu wiecie, jak to w tej grze ustawiacie, ustawiacie z tego roślinki i w ogóle jest strzałka, wszystko jest ok. No. Dobra, w takim razie pokażę wam jeszcze kasetę. Dobra, to pokażę wam tę kasetę. Ja na razie pauzę włączę. Dobra, jestem z powrotem, użyłem kartridża. Idziemy na angielski. I tak to wygląda właśnie. Tutaj jest złożony kartridż, jak widzicie. sto trzydzieści dwie gry w jednej, w jednej kasecie. I tutaj macie takie coś, że jest obrazek danej gry na przykład, jak wygląda. No i to jest coś mega. O. I tyle gier jest. sto trzydzieści dwie w jednej kasecie. No i nareszcie będę mógł y, kupić Battletoads z pierwszą część i drugą i, i sobie zagrać w nią, bo mogę kartridże tutaj wkładać. I na to właśnie czekałem. No i tyle tu macie gier, zaraz wam pokażę. O. O, co tutaj? I tak dalej, i tak dalej, dobra. No to co? Myślę, że wam po, y, dużo pokazałem. Myślę, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie suba, łapkę i komentarz. A jeszcze co do tego, to konsolę kupiłem na Allegro, kosztowała sto pięćdziesiąt sześć złotych. Tak, sto pięćdziesiąt sześć złotych kosztowała i opłacało się, bo jest dobra, naprawdę jest dobra ta konsola. No, no to tyle w temacie. Cześć. Yy, jeszcze wam chciałem pokazać, jak, jak wygląda pudełko z tej konsoli. Tak właśnie wygląda to pudełko z Family Computer. No, więc to było w tym temacie. No, myślę, że wam się podobało. Cześć.